Oto 41 ciekawostek o Kamerunie. Kamerun jest nazywany Afryką w miniaturze ze względu na swoją różnorodność geograficzną i kulturową. W kraju można znaleźć zarówno sejweni, góry, lasy deszczowe, jak i wybrzeże Atlantyku. Stolicą Kamerunu jest Yaoundé, ale największym miastem i głównym centrum gospodarczym jest Douala. Douala pełni także funkcję najważniejszego portu morskiego kraju. Kamerun uzyskał niepodległość od Francji i Wielkiej Brytanii w roku 1960. Obecnie jest republiką z systemem wielopartyjnym. W Kamerunie mówi się w ponad 250 językach i dialektach. Oficjalnymi językami kraju są język francuski i język angielski. Wulkan Kamerun to najwyższa góra w kraju, osiągająca wysokość ponad 4000 metrów nad poziomem morza. Jest to także jeden z najbardziej aktywnych wulkanów w Afryce. Kamerun jest domem dla wielu endemicznych gatunków zwierząt, w tym dla rzadkich goryli i szympansów. Lasy deszczowe w południowej części kraju są jednym z najważniejszych siedlisk bioróżnorodności w Afryce. Kraj ma bogate zasoby naturalne, w tym ropę naftową, gaz ziemny, boksyt oraz drewno. Przemysł wydobywczy odgrywa kluczową rolę w gospodarce Kamerunu. Kamerun to jeden z czołowych producentów kakao w Afryce. Czekolada produkowana z kameruńskiego kakao jest eksportowana na cały świat. W Kamerunie uprawia się również kawę arabikę i robustę, które cieszą się dużym uznaniem na rynkach międzynarodowych. Plantacje kawy znajdują się głównie w regionach górskich. Kameruńska kuchnia jest bardzo różnorodna i łączy wpływy afrykańskie, francuskie i arabskie. Popularnymi daniami są ndole, czyli gulasz z liści gorzkiej trawy, oraz fufu, czyli kluski z manioku lub jam. Kamerun ma jedną z najlepszych drużyn piłkarskich w Afryce. Reprezentacja narodowa, znana jako Nieposkromione Lwy, wielokrotnie zdobywała Puchar Narodów Afryki. Jednym z najsłynniejszych kameruńskich piłkarzy jest Samuel Eto'o. Grał on w czołowych europejskich klubach i jest jednym z najbardziej utytułowanych piłkarzy w historii Afryki. W Kamerunie istnieje system dwóch systemów prawnych, francuskiego i angielskiego. Jest to pozostałość po kolonialnym podziale kraju między Francję i Wielką Brytanię. Największym jeziorem w Kamerunie jest jezioro Czad, które jednak w ciągu ostatnich dziesięcioleci znacznie zmniejszyło swoją powierzchnię. Kurczenie się jeziora jest wynikiem zmian klimatycznych i nadmiernego wykorzystania wody.
Kamerun posiada jedną z najstarszych tradycji muzycznych w Afryce. Popularnym gatunkiem muzycznym w kraju jest makossa, który zdobył międzynarodową sławę. Kameruńczycy obchodzą wiele świąt narodowych i religijnych. Najważniejszym świętem narodowym jest Dzień Jedności Kamerunu, obchodzony 20 maja. Kraj posiada wiele parków narodowych, w tym Park Narodowy Waza, który jest jednym z najważniejszych rezerwatów dzikiej przyrody w Afryce Środkowej. Można tam zobaczyć lwy, słonie, żyrafy i wiele innych gatunków zwierząt. Kamerun jest jednym z niewielu krajów Afryki, gdzie żyją plemiona nadal praktykujące tradycyjny styl życia. Do takich grup należą między innymi Pigmeje Baka. Tradycyjne rzemiosło w Kamerunie obejmuje wyroby z drewna, biżuterię oraz tkaniny. Ręcznie tkane tkaniny kameruńskie są cenione ze względu na piękne wzory i jaskrawe kolory. W niektórych regionach Kamerunu popularne są maski używane w ceremoniach plemiennych. Każda maska ma symboliczne znaczenie i jest związana z duchowością i tradycją. Douala, największe miasto Kamerunu, jest głównym ośrodkiem gospodarczym i finansowym kraju. W mieście znajduje się także największy port morski w kraju. W Kamerunie popularne są walki kogutów. Są one organizowane głównie na terenach wiejskich i cieszą się dużą popularnością wśród mieszkańców. Kamerun ma bardzo młodą populację, ponad 60% mieszkańców ma mniej niż 25 lat. Kraj zmaga się jednak z wysokim poziomem bezrobocia wśród młodzieży. Flaga Kamerunu składa się z trzech pionowych pasów zielonego, czerwonego i żółtego oraz złotej gwiazdy pośrodku. Każdy kolor symbolizuje ważne aspekty narodowej tożsamości i jedności. Kamerun jest jednym z największych producentów bananów w Afryce. Banany są nie tylko eksportowane, ale także stanowią podstawowy składnik diety Kameruńczyków. System edukacji w Kamerunie jest podzielony na część frankofońską i anglofońską. Istnieją różnice w programach nauczania i strukturze szkolnictwa w zależności od regionu. Kraj ma dynamicznie rozwijający się przemysł filmowy, znany jako Hollywood. Produkcje kameruńskie zyskują coraz większą popularność na kontynencie afrykańskim. Jednym z największych świąt religijnych w Kamerunie jest Ramadan, obchodzony przez muzułmańską społeczność kraju. Święto to wiąże się z postem, modlitwami i uroczystymi posiłkami. Na kameruńskich targach można znaleźć wiele egzotycznych owoców, takich jak jackfruit, mango, papaja i afrykańskie śliwki. Są one ważnym źródłem witamin w codziennej diecie.
Kamerun posiada wiele tradycyjnych tańców ludowych, które są wykonywane podczas uroczystości i ceremonii. Tańce te często opowiadają historie i mają symboliczne znaczenie. Kraj posiada dobrze rozwiniętą sieć rzek, które odgrywają kluczową rolę w irygacji i produkcji energii elektrycznej. Najdłuższą rzeką w Kamerunie jest Sanaga. 32 w Kamerunie funkcjonuje system transportu oparty na motocyklowych taksówkach zwanych Benskin. Średnia długość życia w Kamerunie wynosi około 65 lat. Opieka zdrowotna jest nierównomiernie rozwinięta, szczególnie na obszarach wiejskich. W Kamerunie znajduje się jedno z najbardziej tajemniczych jezior na świecie, jezioro Nyos. Kamerun jest jednym z największych producentów drewna w Afryce. Duża część jego eksportu stanowią egzotyczne gatunki drzew, takie jak heban i mahoń. Na północy kraju można znaleźć rozległe sejweni, które są domem dla wielu dzikich zwierząt, w tym antylop, lwów i słoni. Park Narodowy Benou jest jednym z najlepszych miejsc do obserwacji dzikiej przyrody. W Kamerunie żyje wiele różnych grup etnicznych, z których największe to Bamileke, Fulbe i Bantu. Każda z tych grup ma swoje unikalne tradycje, języki i obyczaje. Wiele wiosek w Kamerunie posiada tradycyjne pałace wodzów plemiennych. Na południu kraju znajdują się gęste lasy deszczowe, które są częścią jednego z największych ekosystemów leśnych w Afryce Środkowej. Są one domem dla rzadkich gatunków zwierząt, takich jak leśne słonie i goryle nizinne. Kameruńskie wybrzeże Oceanu Atlantyckiego ma około 400 km długości i oferuje piękne plaże oraz tropikalny klimat. Wiele z nich, jak plaża Kribi, jest popularnym miejscem wypoczynku zarówno dla mieszkańców, jak i turystów.